Hej, witajcie, z tej strony Naruciak. Chciałbym was zaprosić po raz kolejny do troszeczkę spokojniejszego filmu, ale spokojnie, zaraz już wyzdrowieję i będę niespokojny. Bardzo wiele rzeczy dzieje się w moim życiu. W sensie bardzo dużo. I trochę czuję się źle wobec was, wam o tym nie mówiąc, tylko tego jest tak dużo, że nie mogę o tym ani napisać, ani powiedzieć, więc w sumie nagram o tym film. Nagram film o moim życiu. Dokładnie o tym, co czeka mnie, co już jest i tak dalej. W sumie mam mnóstwo ciekawych rzeczy na mój temat wam do powiedzenia, więc mam nadzieję, że zostaniecie. I słuchajcie, zanim zaczniemy... Intro! Ej, stop! E, tutaj, um, tutaj jest ten Naruciak przy telewizji z przyszłości. Przepraszam, że przeszkadzam. Ale tak się niechcący stało, że wolę to powiedzieć na filmie, zanim będzie już ta poważniejsza kwestia, a, że są nowe rzeczy w sklepie. Tak. I poza tym, że są nowe rzeczy w sklepie, sklep też wygląda inaczej. Jeżeli chodzi o nowe rzeczy w sklepie, są nowe bluzy. Tak, tak wyglądają nowe bluzy. Według mnie są zajebiste, ale tak, ale tak, o, tak zajebiste. Poza tym są nowe koszulki. I tak, jeżeli chodzi o koszulki, to też jest nowy materiał. I wydaje mi się, że to może wam się spodobać, ponieważ materiał jest lekki, ma troszeczkę kołnierz troszeczkę w dół, a, i ma fajną metkę, takie, takie logo Ciurakwear. I cały czas cena jest taka sama, a koszulki są dwa razy lepsze, są wygodniejsze, są przyjemniejsze i są przygotowane na lato. Żeby tego było mało, także są bransoletki. Tak, są nowe bransoletki. Wydaje mi się, że ten wzór to już w ogóle wygrywa wszystko i one są najlepsze. No najlepsze, no nie ma lepszych. Poza tym są plakaty. Tak, plakaty, ale nie takie zwyczajne plakaty, jak są w Bravo lub innych gazetach. Um, to jest plakat A trzy w takim bardzo twardym materiałem. On jest też dosyć, dosyć tani, e, więc do zamówienia jest idealny, tak samo jak skarpetki. Ponieważ tak, mam skarpetki! Jej! W sumie zapraszam was do mojego sklepu Ciurakwear, który macie tutaj w opisie, ale też możecie wpisać po prostu sobie Ciurakwear w przeglądarce i od razu was rzuci tam. Teraz słuchajcie, bo ja jestem konkretny facet, więc wam powiem od razu prosto z mostu. Przeprowadzam się. Tak. Z tego ładnego pokoju, tak, przeprowadzam się, zostawiam go. W cholerę. Przeprowadzam się z Elbląga do Poznania i nie, nie z mamą, nie z siostrą. Przeprowadzam się wraz z osobą, którą już znacie. Z Łezą. Tak, ten taki misiak w czapce, grubasek. I nie, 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 to nie jest tak, że jesteśmy razem, albo on jest moim chłopakiem, po prostu się przeprowadzamy, bo, bo, bo zaraz wam wyjaśnię. Zaraz mam osiemnaście lat. W sumie za ponad miesiąc. Od dawna jestem bardzo do przodu, jeżeli chodzi o moje towarzystwo. Wszyscy moi koledzy, przyjaciele, znajomi są ode mnie starsi. I sam czuję się starszy. Wiem, że nie powinienem tego mówić, bo w sumie wiele razy wam daję do zrozumienia, że nie czuję się starszy i w sumie nie zachowuję się jak osoba starsza.
Ale pewne decyzje w swoim życiu potrafię podejmować jako osoba starsza. Chcę nauczyć się życia samemu, bez osoby, która ci wyprasuje, wypra, e, umyje naczynia, wyniesie śmieci, wszystko zrobi za ciebie. Chcę być w stu procentach dorosłym człowiekiem, mieszkając z innym, troszeczkę bardziej doświadczonym ode mnie, e, też starym człowiekiem. I razem przez rok, dwa mieszkać. Tu chodzi także o moich domowników, którzy całą miłością kochają Gdynię i chcą w końcu stąd wyjść i uciec i iść do Gdyni. W momencie, w którym ja się wyprowadzę, moja mama i moja siostra też mają okazję wyprowadzić się do Gdyni i mieszkać tam, gdzie chcą. Wydaje mi się, że wszyscy na tym korzystają, w tym także wy. Mam mnóstwo pomysłów, które nie mogę wykonać sama. Teraz mieszkając obok Karolka i mieszkając wraz z Danielem, będziemy mogli mnóstwo, mnóstwo filmów robić razem, które na pewno wam się spodobają. Generalnie ja sam jaram się niesamowicie i mam nadzieję, że wszystko wypali, ale słuchajcie, nie ma nic aż tak bardzo łatwo, ponieważ nagle przychodzi kwestia pieniędzy. Czegoś, co zawsze dla mnie było takim Mm, rzeczą obok. Nie ukrywam, z YouTube'a mam pieniądze, nawet nie małe pieniądze. Nie powiem wam dokładnie ile, bo, bo to jest nieetyczne, ale faktycznie zarabiam, ale nigdy, przenigdy nie robiłem YouTube'a dla pieniędzy, nigdy nie pchałem się nigdzie, żeby mieć te pieniądze. Zawsze robiłem to tylko i wyłącznie dla pasji, dla rozrywki i tak dalej. I wiecie, mogłem sobie kupić, nie wiem, telewizor lub lampki na telewizor za to, co dostałem z YouTube'a, ale nigdy jakoś to nie było dla mnie takim napęd, napędem do tego, żeby właśnie się utrzymać, żeby utrzymać siebie i dom, i nie wiem, kobietę lub trójkę dzieci. Ale teraz to się nie zmieni. To się na pewno nie zmieni, ale na pewno będę patrzył bardziej przez pryzmat monetyzowania tego, co robię. Czyli mogliście słyszeć o tym, że zacząłem współpracę z Playem. Co to znaczy, że mam współpracę z Playem? To chodzi o to, że w sumie raz na jakiś czas rzucę dwa posty o Playu lub gdzieś powiem o Playu, albo będę miał gdzieś kubę play, Playa i to tyle. I, i to nie ma żadnej wielkiej filozofii. Po prostu lubię się z Playem, po prostu polecam Play i też polecam Play dlatego, że Play jest zajebisty. Ponieważ sam jestem w Playu, Play to jest w ogóle taka sieć telefonowa, komórkowa, którą możemy sobie dzwonić, siedzieć w internecie i tak dalej. I promuję coś wraz z jedenastoma innymi youtuberami, co jest po prostu dobre. Mój post na fanpage'u o tym, że zaczynam współpracę z Playem, bardzo dobrze przyjęliście i bardzo się z tego powodu cieszę, bo ja będę spokojny i będę mógł dalej robić YouTube'a tak jak robię i czasami wspomnieć o Playu i będę mógł też się z tego utrzymać, bo faktycznie Play mi za to płaci, za to, że ich promuję. Wow, Jezu, odkryć Amerykę Naruciak. Ba, jeszcze jest tyle fajnych akcji, na których wy skorzystacie, bo w sumie robię to też dla was, że to wszyscy będą szczęśliwi, więc nie ma na co płakać, na co skarżyć, na co się denerwować. Muszę się także pochwalić, że jestem na diecie pudełkowej. Tak, jestem na diecie. I to teraz takiej bardzo, um, powiedzmy, stałej, ponieważ nie mogę z niej zrezygnować. Mam nad sobą mamę, mam nad sobą siostrę, mam nad sobą mnóstwo osób, które mi tłuką, tłuką, mówią, że jeżeli zjesz cokolwiek niezdrowego, to dostajesz pierdol. I to na razie działa. Chodzę sobie na squasha, e, ruszam się, biegam, bo mam fajną aplikację do biegania i, i jem sobie śniadanie. Generalnie jeżeli chodzi o samego mnie, już tak mówiąc ewidentnie prywatnie, to także zmieniam swoje podejście do um, ludzi na YouTubie, a dokładniej do youtuberów. Ponieważ słuchajcie, na przestrzeni ostatnich miesięcy, jak mówiłem wam o nienawiści, mówiłem o, wam o tym, co się w ogóle odpierdziela, jaka tutaj jest w ogóle wojna na YouTubie, w ogóle wszyscy się nie lubią nagle. To już nie jest dwa tysiące trzynasty rok, proszę państwa, tu faktycznie są podziały na YouTubie i słuchajcie, doszedłem do prostego wniosku. Nie będę wyświadczał przysługi osobie głupiej i nie będę jej tłumaczył jej błędów. Nie będę się już z nikim kłócił, nie będę już na nikogo zwracał uwagi i nie będę po prostu patrzył na tych ludzi. Widząc co po niektórych youtuberów na polskim YouTubie, mam ochotę sobie wyjebać bardzo mocnego plaskacza w twarz. Potem patrzę na to, jak ja się zachowuję, na to, co ja potrafię powiedzieć na T S-ie i wtedy sobie wydalam w twarz. Bardzo mocno, bo, bo też jestem głupi. Więc wtedy dochodzę do tego momentu, tej styczności, w którym mówię, koniec. Nie interesują mnie ci ludzie. Dlaczego, Adam, w ogóle się gdziekolwiek angażujesz? Masz zarąbistych widzów, masz super przyjaciół, z którymi możesz nagrywać, dobrze się bawić. Po co cię pchać gdziekolwiek? I słuchajcie, to myślenie ma rację, tak będzie. Muszę zapalić lampkę, bo kurczę, się ciemno robi. Jest już lato, w lato jest... jest nie jeszcze. Osoby wtajemniczone wiedzą, kogo nie lubię na YouTubie, kogo nie szanuję i tak dalej. I słuchajcie, nie chcę mieć z tymi ludźmi nic wspólnego. Jakby oni sobie są, jesteśmy na tym samym podwórku, ale ja na nich nie patrzę, nie rzucam w nich kamieniami. Jeżeli one mnie zaczepią, to nie zwracam na to uwagi, koniec. Za dużo dobrych rzeczy dzieje się w moim życiu, żeby skupiać się na tych złych i na tych złych ludziach. A karma wróci sama, no życie rozliczy ludzi, którzy są źli. I pod sam koniec z moimi bardzo złymi włosami chcę wam tylko powiedzieć, że jeżeli chodzi o mój kanał i o filmy, które będziecie mogli u mnie widzieć, będą one bardzo mieszane. W sensie, że raz będzie takie trzy, dwa filmy tego typu jak top dziesięć piosenek, jak Poniedziałkowy Naruciak ostatni i tak dalej, które będą po prostu spokojniejsze, gdzie będę wypowiadał się na jakiś temat, a niektóre filmy będą po prostu troszeczkę głupsze, na odmurzenie, to będzie troszeczkę jak kino. Idziecie do kina na filmy mainstreamowe, gdzie się dużo dzieje, żeby nie musicie, gdzie nie musicie myśleć, a czasami idziecie na troszeczkę bardziej wybitną produkcję, gdzie faktycznie ona was ciągnie do tego, aby pomyśleć. Chcę, aby każdy u mnie miał dobrze i dla tych, którzy szukają rozrywki, a nie szukają czegoś, żeby się dowiedzieć, i dla tych, którzy szukają tego, żeby się dowiedzieć, a nie do końca rozrywki. Prosiłbym także osoby, które tak często pochopnie oceniają, że nagram dwa głupie filmy i od razu mówią, o Jezu, ty zmieniłeś i tak dalej. Ogarnijcie się, błagam was, bo to jest tak mega, mega mnie boli, kiedy osoba, która ogląda mnie od dawna, tak bardzo od razu mnie ocenia. W sensie, wiecie, ktoś ogląda mnie rok i potrafi mnie skreślić w pięć minut. To jest najbardziej mocny plaskacz na świecie, jaki można dostać od widza. Pamiętajcie, że raz nagram słabszy film, raz lepszy, raz nagram głupszy, raz mądrzejszy i tak dalej. Jestem tylko człowiekiem. Ja też popełniam błędy. Wow! I to będzie na tyle. Mam nadzieję, że nic niesamowitego nie pominąłem, bo w sumie o wszystkim wam powiedziałem to, co mi ciążyło. Na pewno. Nie mam jakiegoś syna albo córki, o którym wam nie powiedziałem. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę do góry jak zawsze. Nie powiem, że będzie więcej takich filmów, ponieważ jeżeli poczuję taką potrzebę, to zrobię taki film. A, a jak na razie się z wami po prostu żegnam. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Zapraszam was na mojego Snapchata, Instagrama oraz fanpage'a i na grupę Ciuraków. A, i jak na razie trzymajcie się um, i pa pa!
A właśnie, jeżeli chodzi o grupę ciuraków, słuchajcie, e, bardzo chciałbym was zaprosić na nią, jeżeli w niej nie jesteście. I jeżeli jesteście w niej, to pamiętajcie, że od osiemnastej do dwudziestej drugiej um, są włączone posty. Tylko wtedy możecie publikować posty, a potem one są wyłączane, a dlatego, że chcemy zachować tą czystość, też nie chcę adminów obciążać, w ogóle adminów zmieniłem, grupa się zmieniła, więc jeżeli przedtem byłeś zrażony czymś lub grupą, to uwierz mi, że teraz jest lepiej. Um, no, więc do zobaczenia na grupie.